W siedleckiej fabryce Stadlera trwa montaż pociągów nowej generacji Flirt3 przeprowadzony przez konsorcjum firm Stadler i Newag.
Kontrakt ten dla nas jest bardzo ważny. Jest to kontrakt realizowany dla polskiego przewoźnika PKP Intercity. W tym momencie mamy doświadczenie w realizacji takich kontraktów dla przewoźnika, dla Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej. Cieszymy się bardzo, że po raz kolejny możemy dostarczać pojazdy dla pasażerów, którzy będą mogli jeździć w nich w Polsce. Jest to nasz jeden z najlepszych produktów i najczęściej sprzedawanych na rynku europejskim. Są to pojazdy bardzo komfortowe, przyjazne pasażerom, dopasowane dla potrzeb osób niepełnosprawnych. Te pojazdy będą posiadały dwie klasy, pierwszą oraz drugą. Jest nam niezmiernie miło, tak jak już wcześniej mówiłam, realizować ten przetarg, ponieważ jest to gwarancja miejsc pracy dla naszych kolegów tutaj w zakładzie w Polsce. Ponadto ten kontrakt również podpisany jest na realizację usługi utrzymania 15-letnią, co jest dla nas bardzo ważne. Będziemy mogli dotrzymać tych miejsc pracy przez 15 lat, także jesteśmy z tego również bardzo zadowoleni.
Powstające w Siedlcach ośmioczłonowe składy będą najdłuższymi z produkowanych w tej fabryce dotychczas pociągów. Komfort podróży, zwłaszcza na długich dystansach, zapewni bogato wyposażone wnętrze pojazdów. Do dyspozycji pasażerów będą przedziały pierwszej i drugiej klasy, a także wydzielona przestrzeń barowa. Pociągi będą posiadały klimatyzację i nowoczesny system informacji pasażerskiej. Zostaną dostosowane do potrzeb osób z ograniczeniami ruchowymi.
Flirty typu trzeciego to jest generacja, która dopasowana jest do bardzo ostrych wymagań, które stawiają normy TSI. Związane z tym są bardzo wyśrubowane wymagania dotyczące na przykład wytrzymałości pudła podczas zderzenia. W związku z tym dysponują tak zwanym crash front, czyli układem, który powoduje bezpieczeństwo dla samego maszynisty i pasażerów wewnątrz. Jest to konstrukcja, która jest lżejsza od poprzednich, zawiera więcej miejsca dla przestrzeni pasażerskiej poprzez zmniejszenie części maszynowej, dysponuje większym przyspieszeniem, mniejszym naciskiem na tory, dłuższymi wagonami. Pociąg jest wyposażony we wszystkie instalacje ułatwiające dłuższy pobyt w pociągu, takie jak na przykład wzmacniacz telefonii komórkowej, który umożliwia bezproblemowe łączenie się na zewnątrz, wzmacniacze internetowe, które powodują możliwość bezproblemowej pracy w internecie podczas dłuższych jazd. Gdyby skończył się akumulator, pod każdym siedzeniem jest gniazdko elektryczne, którym można zasilić również inne urządzenia. Dysponujemy łazienkami w każdym wagonie środkowym. Są łazienki, które są przystosowane specjalnie dla osób niepełnosprawnych. Jest przestronne bistro zapewniające Obsługę kulinarną gości. Jest przedział dla kierownika pociągu, w którym może on dobrze poinformować pasażerów o różnego rodzaju usługach. Istnieje również przedział socjalny dla samych pracowników pociągu, w którym mogą się nawet wykąpać, ponieważ jest wbudowany prysznic.
Nowe składy zostaną włączone do obsługi pasażerów na liniach Warszawa-Bydgoszcz, Olsztyn-Kraków, Gdynia-Katowice czy Kraków-Szczecin. Składy zostaną przekazane PKP Intercity w październiku przyszłego roku.